Dzień dobry, cześć, z tej strony Wilku, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii z gry LEGO Indiana Jones 2 Przygoda trwa. Już dobrze znacie to przywitanie, ale dobrze też znacie chyba osobę, która dzisiaj pojawia się w tym odcinku. Nie jest to Michał.
Oj, dawno mnie nie było, nie?
Michał trochę pewnie was zanudził. I <laughs> trochę z nim tam polamiliśmy też w tym odcinku. Postaramy się jednak pokazać wam, co nie tak robiliśmy w jednym na pewno z ostatnich odcinków. A w tym odcinku dokończymy sobie Królestwo Kryształowej Czaszki. Akt drugi. Nam brakuje tutaj w tej chwili tyle co nic. Ja bym włączył może dodatki.
Dodatki!
No, warto byłoby to dać.
Jej! Hajsy się przydadzą.
Mogę nie powiedzieć teraz na starcie, że ten mnożnik razy 8 wcale nie jest zablokowany przez jakiś bug, tylko raczej przez nasze...
Zablokowane to oni mają myślenie.
No, uczymy się od ciebie, <laughs> więc... Tak to wygląda.
To słabo.
No, ale faktycznie tam był dość duży błąd. Dwie postacie musimy ogarnąć i jeden wóz.
Okej, to ja siostrę Bożenę ogarnę.
Sztyksu mówi, że... Tak, że jedną z postaci jest siostra Bożena. Znaczy, sprawdziliśmy sobie to tak mniej więcej. I mówi, że żeby ją zdobyć jej serce, trzeba wygrać wyścig.
No tak wygląda. Tak. Tylko najpierw trzeba znaleźć ten wyścig. <laughs> Więc...
To prawda.
O, jest.
Znaczy, mi się wydaje, że my na pewno próbowaliśmy to zrobić, ale faktycznie mogliśmy tego nie ukończyć.
No, ale czy się udało? Mogliśmy to olać po prostu.
Na pewno potrzebujemy ego wozu.
O, już się zgubiłem.
No, jak jeżeli pokazujesz.
No i tak...
Samochód wyścigowy NASCAR.
O, jest, jest.
To potrzebujemy.
Dupa. To będzie długi odcinek.
Brawo. Czyli wozu już mamy. A Sztyx, no, spokojnie, jeszcze mamy czasu dużo.
<laughs> Znajdź Dowczenko.
Ja poszukam tego Dowczenkę, ale tak może być, tak jak Sztyx mówi, że tutaj faktycznie Bożena lubi samoloty i się pojawi jakoś tutaj.
Bożena. Prawdziwy lot. No kurwa, gdzie to jest?
O, jest Dowczenko, ale chowa się. Patrz, jaki cwaniak. Chodź, chodź tu, chodź tu.
No nie mogę trafić!
Ciu.
Jakie gówno, nie. Będziesz musiał się chyba rozłączyć.
<laughs>
<laughs> Bo nigdy tego nie zrobię.
Dobra, kupuję Dowczenkę. Tylko że wiesz, że jak się rozłączę ja, to będzie niedobrze.
No fuck! <laughs> Jeszcze raz.
Mistrz.
Nienawidzę tej akurat rywalizacji. Trzeba większe kółka robić.
Wiesz, że jak ja się teraz rozłączę, to nic nie zmieni.
Dlaczego?
Bo i tak będzie...
A, trafiłem.
Klawiatura za mnie grała. Yeah, dał radę. O, jest... No, już przegrałeś.
I
<laughs> Ale to chyba jest jeden z trudniejszych wyścigów, dlatego mi się wydaje, że my go zaczęliśmy kiedyś i mi się wydawało, że my go zrobiliśmy nawet.
No bo ciężko tak. Nie widać dokąd lecieć.
Mi się wydaje, że my go zrobiliśmy, ale go no nie zrobiliśmy, bo...
Bo nie ma siostry.
Bo nie ma siostry, no. Dobra, ja się będę woził na dzielni teraz.
O.
O.
O, dobra, widzę. Jak widzę, to jest lepiej. Jak patrzę.
Jak widzę? Widzę, to jest taka...
No niech to szlak by w mordę jeża.
<laughs> Jest swoje.
Jeszcze jest szansa.
Tak jest, oh yeah!
Je, będzie Bożena, będzie Bożena.
Tak jest, Bożena.
Jest! Jest Bożenka!
Zrobiona!
Jest, z laską. Znaczy laska z laską, takie rzeczy, tylko tu.
Wyskakuj z kasy, wyskakuj z wozu, samolotu.
<laughs> Jak? O, poleciał. <laughs> Żegnamy państwa.
No i wylądował.
Malezyjskie linie pewnie.
Nie będę wulgarny tutaj. Tak, nie chcę przytaczać w 100% sceny z Moralesem.
Killera. <laughs> No i w pizdu wylądował i cały misterny plan też.
Dokładnie, no ja ty wulgarny, czy byłeś do spowiedzi? Nie byłeś i teraz co?
No nie byłem. <laughs> Jajco! Mamy 100%.
No i słuchajcie, tym sposobem chyba mamy 100%. Jeszcze warto byłoby to sprawdzić, ale sprawdzimy to za moment. Czy my sobie wszystkie misje zrobiliśmy? No wiecie, jak to wygląda to nagrywanie, to tak się gra, się zapomina, się nie widzi kwiatów, się nie myśli, ale jest, 100%, o to chodziło.
Tak, wszystkie były. Tak, tak. Wiadomo, jak wygląda to nagrywanie.
No i widzę, że mamy na Timexie 5 minut niecałe, także możemy jechać, słuchajcie, No nie.
Rekordowy czas. <laughs> Nie?
Możemy, słuchajcie, wrócić na chwilę do ostatniej krucjaty. Nie będziemy tu robili na pewno wszystkich misji teraz, ale no pokażemy wam tę kwestię, w której popisaliśmy się wyjątkowym nieogarstwem. Ogólnie tam wśród tych ostatnich...
A dlaczego nie wszystkie misji? Przecież trzeba je zrobić.
No dobrze, ale róbmy może po kolei, bo ta ostatnia krucjata to jest jednak ostatnia część. Ja bym zrobił tę jedną rzecz, żeby wam pokazać, że jednak nie ma bugów i przeniósł się do aktu trzeciego, czyli odpalamy ostatnią krucjatę.
No dobra, to pokaż, to pokaż. Dobrze.
Ogólnie te ostatnie odcinki były takie dziwne. Pamiętam, że z Michałem jedną... Pamiętam, gdybyśmy Polki nie użyli, to te odcinki trwały godzinę. No nie były trudne, chociaż w sumie no, podpowiedzi też tam za dużo jakichś nie było i no nie wiem, tam akurat...
No domyślam się.
Koń mi się nie skacze często, więc...
Słucham? <laughs> Co?
No i jesteśmy w ostatniej krucjacie, Sztyx pewnie w ogóle nie widział.
Jaki koni?
No są konie tutaj.
No dobrze, ale o co chodzi z tym skakaniem?
No trzeba było na platformy skakać, jakieś, wiesz, odblokowywać... Żeby odblokować skrzyneczkę.
O, patrzcie, tak to się robi tak naprawdę.
No właśnie, tak się robi naprawdę. My po prostu chcieliśmy zbierać z czerwonych kwiatków czerwone klocki, ale zapomnieliśmy o tym, że te czerwone kwiatki wyrastają po tym, jak się zasieje, czy tam, nie wiem, wzruszy nasionko, które wygląda jak moneta, tak jak teraz widzicie Sztyxa.
<laughs> Wzruszy się nasionko.
Się...
Wzruszamy nasionka.
Tak. <laughs> No, ale tak naprawdę właśnie w taki sposób te klocki się zdobywa, nie tak jak my myśleliśmy, że trzeba rozpierdzielić, o, na górze jest full, że trzeba rozwalić po prostu czerwony klocek.
<laughs> Będą płakać. Tu nie ma.
Nie, bo my naprawdę, ale no tutaj weźcie nam, to po prostu no ze względu na to, że... Brawo!
Co to było?
Wszedłeś do poziomu bonusowego. To ze względu na to, że zazwyczaj się rozwalało jednak, nic się nie siało i to takie po prostu...
Oj, ja nie wiedziałem, myślałem, że tam jest tam wejście.
Wyjdź.
No wychodzę.
Wyjdź! To takie przyzwyczajenie po prostu i wydawało nam się, że no tam na screenach to... Dzięki.
No nie wiedziałem, no trzeba było gadać, jak już tam właziłem.
No w sumie to sam nie byłem pewien. <laughs> Na screenach jak gdyby było pokazane te kwiatki w tych miejscach, gdzie u nas już ich nie było. Patrzę na ciebie. Gdzie u nas już ich nie było. I po prostu myśleliśmy, że no już zebraliśmy je, tak?
Człowiek łopata.
No i tyle.
To ja pójdę tam, ty idź tam do góry.
Tak, ty idź tam, ja pójdę tu i będzie fajnie.
Tak.
No, dość mało ich tam brakuje, więc to chyba szybciutko zbierzemy i przejdziemy do tego trzeciego aktu.
No się, no ale one też są bardzo malutkie, to ci nie jest tak łatwo znaleźć.
I te nasionka. No ale bez przesady, no.
Nie jest napisane na opakowaniu, że ślepi nie mogą grać, więc...
Well done. <laughs>
Ej, ja wyobrażam sobie na przykład... Jestem ciekaw w sumie, to jest takie ciekawe. Czy na przykład są...
Bardzo. <laughs>
No nie przejmujesz się losem niepełnosprawnych.
Nie.
No. Czy na przykład są gry dla ludzi właśnie, które nie widzą.
No. No ale nie, no jak?
Na przykład, nie wiem, że, nie wiem, no takie, że na przykład... No ale teraz mówię poważnie, nie? No, bo to może...
No ale no nie wiem, nie wyobrażam sobie. Tak jak były filmy.
Ale właśnie problem jest taki, że osoby, które na przykład nie widzą albo nie słyszą, sobie lepiej wyobrażają. No.
No to w tym momencie grafika jest bez sensu.
No tak, no właśnie o tym mówię, gry wiesz, bez grafiki, tylko na przykład na zasadzie, że biegnie sobie Indiana Jones i jak, nie wiem, wbiega w przeszkodę, albo przeszkoda się zbliża, to pad wibruje albo coś takiego, takie wiesz.
I to jest takie Nie, nie, wydaje mi się, że to jest trudne w realizacji.
Yeah, 9. No i teraz nasze ulubione szukanie ostatniego klocka.
Nie, tutaj chyba jest.
Nie, naprawdę z Michałem się tutaj nie pokazaliśmy jako wybitni <laughs> tutaj szpece od zgłębiania tajemnic tej gry. I tajniki niestety jej okazały się zbyt trudne.
No nie wątpię, że wam szło wybitnie.
Nawet nie widziałeś tego odcinka, więc nie pindol.
Ale mówię, że nie wątpię.
No, także tego.
Tutaj nie było nic.
Na szczęście szybko to rozkminiliśmy ze Sztyksem i no zauważył, <laughs> że chyba są jakieś monety, w które warto by wejść.
Albo nie widzę.
No i co, tam nie ma?
Nie, nie widziałem.
Ojej, to słabo.
<laughs> Zawsze można polatać samolotem dookoła.
Ojej, o jest, chyba widzę. Coś czuję, że to jest to.
Pewnie tak.
I tak jest, 10 na 10.
Tam, taram, tam, tam.
Wow, mnożnika chyba nie włączyliśmy, ale za dużo tutaj chyba nie było też do zbierania, także mamy maksymalny mnożnik, wynik razy 8.
No, co to tam? Włączmy go sobie.
Nie.
Tak.
Nie.
Ja chcę zobaczyć.
Won. <laughs> Także wrócimy do ostatniej krucjaty, ale już tylko z menu, bo nam brakuje chyba 4 misji tutaj do zrobienia na tego prawdziwego frajera, poszukiwacza, czy jak on tam...
Głupek. Co za głupi głupek.
Jest taki fanpage, pokazywałem go Sztyksowi.
Prawdziwy frajer?
Podryw na archeologa na Facebooku.
<laughs> A, tak.
To jest tak wioskowe, że naprawdę polecam.
<laughs> Polecam.
Kryształowa czaszka, akt trzeci.
Fantastyczna strona 2 na 10.
Mariola, małpa i te sprawy. Brakuje nam tutaj aż dwóch postaci i na szczęście...
I 4 misji.
No, tam misję to tam pryszcz pewnie, albo nie. Ale na szczęście nie brakuje nam pojazdu. No to co, kontynuujemy opowieść. Dobrze, dobrze. Nie, no bo myślę, że najpierw...
Pytanie, co to za postać?
No, to jest dobre pytanie. Sprawdziliśmy sobie po prostu mniej więcej, jak znaleźć te postacie z poprzedniego aktu, ale tych już nie. I może to być trochę dłuższe poszukiwanie jednak.
<laughs> Obstawiam Polkę.
No tak może być.
Kurde, a jak kontury wyglądają chociaż?
<laughs> Matkę Polkę? No tak ciężko stwierdzić. Jedna to kobieta.
Jeden taki talib jakiś.
Talib? <laughs> Siostra Bożena może.
<laughs> Ten ostatni, nie, ten ostatni.
Dobra, ale zjedź. Tak, to będzie jakiś talib. Znajdziemy go. Poczekaj, bo dodatki, nie? Nie?
A, no tak. Jak to wygląda?
To na pewno dobrze wygląda.
11 520.
Uuuu, miałeś kiedyś tyle na koncie?
Nie, bo potem zmniejszyli ten mnożnik.
Na koncie?
Jezu, no.
Bankowym.
Na koncie to ja nic takich pieniędzy nie miałem.
No ja wiem, że później było chyba 3840 maksymalne.
No to max.
No, coś takiego. Znaczy ja tam nie jestem ekspert.
I co, i będziemy tak jumpować?
No możemy wam przypomnieć, jak to wyglądało.
O, a co to jest? Czemu nie kupione?
O, to kupmy. No właśnie, dobre pytanie. No to chyba nas lubi, to... Nieustraszony.
Jak można je kupić? Buch.
No właśnie, też nie wiem.
Buch.
W sumie resztę mamy kupioną? Nie, zielonego też nie kupiliśmy, więc też go kupimy.
Zielonego nie mamy. Buch, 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 buch.
Ale ladży ci... Chyba masz komputer AMD.
Nie, po prostu mam stary komputer.
Podajemy nasz PayPal.
<laughs> Dotacje mile, mile widziane.
Nie, tak serio to nie.
Przyjmujemy od 150 wzwyż.
Dobra. Trochę mało.
O, no, za dychy nie przyjmę.
150 groszy.
Wzwyż.
Dobra. O, jest, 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 jest. To jest jakiś E.T. obcy. No wiedziałem, że obcy.
Obcy?
Obcy versus Predator.
O, a ja mam zielony ten.
No to panie, to teraz to już jest super.
To jest, została jedna postać.
To patrz, jak ja teraz znajdę.
A czemu nie wziąłem tego klocka? Co tam niech se leży.
No nie wiem, jesteś ślepym pałą i tyle.
Pyk, wężowy bicz.
Wężowy bicz.
O, brzmi tak sadomasochistycznie.
Ła, to się leci. A, leciliśmy tam?
Chyba tak, ale no pewnie jest.
Czekaj, bo tu dobre podpowiedzi są, wiesz? Pewnie i tak nie trafię, ale... Ej, chyba nie lecieliśmy. Też akurat te podpowiedzi chyba generują zawsze, nie?
Nie wiem, nie.
O Jezu.
Jak drugi raz się leci, to już nie wiem. Nie no, obcy się pewnie zrobił od tego, wiesz.
No, chyba tak. Jest.
No to co teraz? <laughs>
Jest słabo. W tym momencie. Oj, oj.
Pojawił się problem.
No, drobny problem. Nie da się ukryć.
A tego z łopatą białego mamy? Mamy.
Mhm.
A tego czarnego z oszczepem mamy? Mamy. <laughs> No trzeba sprawdzać, nie?
<laughs> Mam. No trzeba, trzeba. No, a biją cię? W grze?
Nie. W domu czasami.
Normalnie, no to...
<laughs> Ła.
Ała. Ja, tam jest koń.
Ui.
Właściwie jego zwłoki, znaczy kości. Znaczy, że nie lubią koni. Chyba.
No, albo właśnie za bardzo lubię. <laughs> Bardziej mi w tę stronę. Ej, patrz jak się od niego odbija.
No, brawo.
Banks.
A mi się wydaje, że...
<laughs> A co robiliśmy? Ej, on lata.
Jezu, co to jest za obcy?
Wow.
Ja.
I ma jakąś moc.
Ogólnie Sztyx chciałby coś przekazać.
Co?
Słyszałem od ciebie takiego newsa, że...
No.
Bo chcą niektórzy oglądać serię z LEGO Batman 3.
No śmiało.
I Sztyx mówi, że nagra, jeśli jakaś piękna niewiasta przyjdzie do jego serii i będzie chciała nagrywać.
No. O, dokładnie.
I to jest taka właśnie, to jest takie do was.
To jest święta prawda. Więc zapraszam, jeżeli jakaś piękna niewiasta chce nagrać.
Więc jeśli, no... Zdjęcia wysyłać do Delta Games Channel.
Tak, zadecyduję.
@gmail.
Tylko mogą być ubrane, nie muszę. <laughs> Nie muszą być nagie.
No.
Tak więc ten. No jeżeli są chętne panie, to oczywiście zapraszam, domostwo udostępnię, wystarczy przyjść.
Tak.
Do Poznania. Mniej więcej. Do Poznania.
Do Poznania.
<laughs> By się poznać.
<laughs> I dosłownie i nie. Dobrze. Rozumiem, że załączamy w tym momencie Polkę i...
I
<laughs> Dobra, ja załączam stoper.
po lekcji.
Nie, wydaje mi się, że tutaj, wiesz, tutaj chyba... Pamiętam, że słuchajcie, to był chyba jeden z takich jeszcze ostatnich poziomów, jeden z ostatnich aktów, gdzie my się spinaliśmy, że no nie kupujemy każdego. O, no właśnie, to było to. Chociaż nie, to nie było to w tej chwili. Nie, nie mamy ich. To będzie to.
Może być.
To będzie to, bo oni mają takie shopy.
No.
No. Pamiętam, że to był właśnie jeden z tych ostatnich poziomów, gdzie się spinaliśmy o to, że nie mamy pieniędzy, nie będę wydał 10 tysięcy na jakiegoś murzyna i czy tam Indianina. No i tak było. I pewnie właśnie tu mogę nawet sprawdzić, aż to sprawdzę. Na pewno w tym momencie, kiedy chciałem kupić tego Rumuna, który mnie teraz bije, powiedział mi, no nie kupuj go, kupi się później, na pewno będziemy pamiętali.
No ja nie było... No.
Tak było.
Nie, no bo no tak trzeba robić, no bo potem nie starczyłoby nam nożniki, nie?
No wiem, ale czy tu a faktycznie byśmy nie mieli, że no cyganie wybiegli.
Nie wiem, nie pamiętam.
Może nie.
No i coś nie działa.
O, jest. No nie działa.
Pięknie.
Co nie działa, pani? Aha, no tam się chowa. O kurde, kamper. No i tym pięknym, fantastycznym sposobem zrobiliśmy to.
Ja chcę tam wejść! Hello! <laughs> Pójdź mnie! <laughs> Mama!
To to jest.
A wilku mnie nie chce wpuścić!
Zabójca Uga. Fantastycznie. I wyjdźmy może do menu, bo mi się nie chce szukać, które poziomy mamy zrobione, a które nie, bo to tak, no.
I 100%. Mi też nie. Tego nie róbmy.
Znaczy, o czekaj, o, lepiej wznowię, o niech zniknie, żeby nie było, że jakieś bugi i tak dalej. Nie no, ogólnie zazwyczaj to jak są bugi, to jednak nie są bugi.
Trzeba uważać z tą grą.
I to jednak nasze błędy myślowe.
To jest nieogarnięcie.
Tak, że tak dość łagodnie powiem.
Tak, tak.
Nie, nie, są bugi. Miałem na przykład w Harrym Potterze były duże bugi.
No dobra, ale mówimy o tej grze.
No ale też był duży bug. Wskoczyłem, jak są takie, wiesz, obniżające się, to takie...
I co, próbę czasową robimy?
Tak. Obniżające się, podwyższające jakieś platformy, to po prostu się zamknąłem pod platformą, a się nie dało wyjść, wlazłem w teksturę i... No, zresztą to chyba było widać w poprzednim odcinku, <laughs> ale poprzednim.
Dobra.
3 odcinki temu. <laughs> Ostatnio montowanym. I o co chodzi w tej misji?
Aha, już.
O to właśnie. Trudne.
<laughs> Tośmy się nakręcili.
Nie, naprawdę, nie wiem jak tam, to już od Sztyksa zależy, bo... No, znaczy przechodzimy tę misję tak, żebyście widzieli.
Po co? Dwa razy chcecie przejść?
Nie, tak szczerze myślę, że lepiej no, się przenieść po prostu w czasie, sobie zerknąć, jak to przechodziliśmy.
Nie ma sensu tego powtarzać, przecież to jest nudne.
Pewnie byliśmy tam mega nieogarnięci, ale no... Tym bardziej jak misja trwa 8 minut.
No, bez sensu.
Prawdopodobnie kiedy teraz byśmy ją zaczęli, to już by nie trwała tyle, ale...
3 minuty. Albo jeszcze dłużej by trwała.
I ja, samochód na drzewie.
<laughs>
Ej, to jest, wyłaniam się...
Ścienia! I czemu ja nie gram?
Jak? A nie wiem.
Grasz, tylko jedziesz ze mną. To było to nawet, tu był ten wodospad.
Tak.
Jest, no ale nie ma. Wspomnienia wspomnieniami i życie prywatne nasze też tutaj musi istnieć, więc nie możemy marnować czasu na granie.
<laughs> Życie prywatne.
Po raz 28 w tę samą misję, bo... Czy ta akurat nie była misja, którą powtarzaliśmy?
Dobre sobie.
Nie, chyba akurat to nie. Ale pamiętam, że te misje w ogóle z jeżdżeniem, z, nie wiem, cięciem drzew.
Nie.
O kurde, 13. Chyba cały odcinek jedną misję robiliśmy. Jezu.
Założę się, że jeszcze Polka była.
Uje, tak.
<laughs>
Nie, chyba jeszcze wtedy nie byliśmy tak ogarnięci, żeby wiedzieć, co to Polka. No oj.
Szybko leci.
Tak, tak.
<laughs> Się człowiek nie narobi.
No to... Nawet nie wiem, czy w ogóle weszliśmy w jakąś monetę. A tam już było...
<laughs> Tak, nie, wzięło nam.
Przeszedłeś. Ale coś mi tu nie pasuje. Jeden poziom jest tak wysoko wyceniany.
No i widocznie.
Na 1,4%.
6 minut, niezły czas.
No. Zgodzę się.
Pa, pa, pa.
Pamiętam nasze rozkminy dokąd... O, pamiętam ten poziom. Tu się chowało. Nie, to nie to.
Poszło ład. Tu chyba z Michałem grałeś.
No właśnie, nie, to nie to. To nie to. To podobny był taki z Michałem, co pamiętam, że nie ogarnęliśmy.
No, nie chciałem wam pomóc.
Znaczy, w końcu pomogłeś, jakbyś nie pomógł, to byłaby...
<laughs>
Tak jest, 100%, brawo. Ale gramy dalej jeszcze chyba, tak?
Lawa.
Poziomy super premii.
Dobra, to co mamy?
Ogólnie warto zwrócić uwagę na to, że jeszcze w poziomie tutaj dla budowniczego za dużo nie zrobiliśmy.
No dobra, ale no robimy ten.
Ale póki co robimy jeszcze te takie ważniejsze rzeczy.
Ojej, to jeszcze dużo jest.
Dużo?
No, 4 ten.
Nie przesadzaj.
No w sensie, nie mówię, że dużo do zrobienia, ale myślałem, że w większości macie 100%, a tu nie ma większości.
No, bo nie, no od lewej 3 na 100%.
3, 4 zostały, tak? Raz, dwa, trzy, trzy.
3 nie na 100% jeszcze tego budowniczego, czyli idziemy tutaj do poszukiwaczy zaginionej arki.
No to prawie 50-50.
Tak.
Idę.
Idę i trzeba znaleźć jedną postać.
Jednej postaci.
Wygląda trochę jak C-3PO, ale to chyba nie jest C-3PO.
Nie, nie. Wydaje mi się, że się nie...
Chociaż, co jest ciekawe, bo w Star Warsach, Lego Star Wars się pojawiał Indiana Jones, nie?
A tutaj był ten?
Czy odwrotnie to było? Pamiętam, że tak, jako...
Tutaj się na pewno pojawił klub Obi-Wan, ale...
Tak, to na pewno, no bo jest, wiecie, to jest dużo tych nawiązań i tak dalej. Kurde, ale co to będzie?
No to jeden frytel jest.
Na pewno to będzie jakiś hodowca wielbłądów albo jak tego typu postać.
Dobra, to idziemy. Albo jakiś Uga Buga Man. Łysy na pewno.
Dobra, nie włącz... A, jest mnożnik, okej. No, coś w tym rodzaju.
No to turbany sobie odpuszczamy, <laughs> bo turbany mamy.
No to prawda.
Lodziarz? Nie, bo też ma turban.
No, chyba tak. To będzie łysy.
Łysy. Szukamy łysego z Brazzers.
No, Brazer.
Taką mamy misję na dziś.
<laughs>
Z Brazzers! Łysego z Brazzers.
Jedź na dół. Dobra. To nie ci.
Jadem.
Ej, to tańcują. Tańcowały dwa Michały. Jeden duży, drugi nie umie grać w Lego.
<laughs> Jeden... Rozumiem.
No.
<laughs> Nie śmiejemy się z niskiego wzrostu pana Michała.
Nie, no, ale nie, i tak, nie, tak szczerze to Michał i tak tam...
Zdarzało się, że ogarniał więcej niż ja w tych ostatnich odcinkach, to pewnie...
A ty grasz znacznie więcej niż on. W Lego.
No, nie przesadzajmy.
W Lego?
No, trochę więcej.
No trochę.
No, wcale nie gra.
No właśnie.
<laughs> A Krzysiu też wcale nie gra.
Kuń morski.
I...
Już to mówię.
No, chyba tak. Dobra, to nie tu.
A może jakąś misję mieliśmy tu przejść? No się wyścig jakiś został, no.
Że wyścig... No w sumie jest to prawdopodobne. No spróbujmy tego.
Motorów... Nie, to już było chyba.
Wodolotem. Tak. Balon. Poczekaj, poczekaj. Balon, balon. Da się przesiąść w balon.
Tak.
Halo, balon. Aha, dobra. To był taki balon. <laughs> Okej.
Wybuchowy.
Okay.
A czekaj, to jest jakaś wyspa. Nie.
Nie.
Dziwne. Fale na morzu.
Dziwne.
<laughs>
Dobra, spojrzę tam gdzieś z tamtej strony jeszcze. Czy patrzyłeś już wszędzie?
No nie za bardzo. Nie powiem, że wszędzie.
No bo jeśli nie, no to faktycznie jest tak jak Sztyx mówi, że tutaj trzeba... Tu jeszcze można iść. Tu jest ta wyspa. Panie.
To coś jakaś jest. Telewizor jest.
Z telewizora ci wyjdzie na pewno.
Pooglądam sobie TV. Na pewno, jak to z horrorów to coś.
Z ring. Dlaczego to się świeci?
Żeby nie było ciemno.
No, może nie.
Wejdę do poziomu jak Krzyś.
Tu jest poziom?
To był odcinek z Krzysiem.
<gasps> Ej, tajna kryjówka. <laughs> Gdzie było?
Bardzo tajny.
Aha, tak, faktycznie to odcinek z Krzysiem. Okej, już pamiętam, on pewnie nie.
Plik. I co tu się dzieje?
Nic.
Fajnie. Dobra.
To było odblokowane.
Good stuff.
Gustaw? Ale to nie jest Staw.
To nie jest Gustaw?
Nie, nie. Gustaw nie żyje.
Który?
To taki aktor. Gustaw.
Gustaw? Nie znam Gustawa.
Gustaw, mecz ustaw. Tak.
Okej, to jak będziemy w chuja plus grali.
Dużo, dużo fajnych rymów jest do Gustaw. Nie no, był taki aktor, Gustaw Holoubek. On nie żyje. Ale w sumie nawet nie wiem, czy on grał, więc nie wypowiem się na jego temat. Ale to taki dość znany aktor, tak, tutaj.
No bardzo, bardzo.
Delta Games Channel uczy i bawi.
Zazwyczaj tylko nic nie robi.
Zazwyczaj tylko się ogląda i <laughs> ani uczy, ani bawi, ale...
<laughs> Ani nie bawi, no dokładnie.
No.
No i co zrobiłeś?
No i ja byłem tam i nie ma.
I co zrobiłeś, się pytam. I nie mamy postaci.
No i <laughs> no problem jest.
<laughs> Żebym zacytował słynnego kapitana Kirka, czy jak mu tam.
Kogo?
Nieważne.
Kapitana Kleryk?
Kleryk. <clears throat> Siostrę Bożenę. Byłeś niegrzeczny, sej na dupcie.
Może Nedykiel, ten co reklamuje Pura?
Chodź, duch, duch. Tak, i robi świetne pierogi w Moskwie. <laughs> Jeżeli cię to ciekawi.
Nie wątpię.
No, spróbowałbyś.
Zbiję ci!
Zbyć to możesz mamę.
To jest co innego, ale dobrze, że nie idźmy tą stronę, tak?
No.
Nie idźmy tą drogą. Ej, w sumie to może tutaj właśnie gdzieś ktoś wyleci jakiś bałwan. Bo to śniegowa kraina, nie?
Jeszcze jeden bałwan?
Tuż koło pustyni, to ma sens.
No tak właśnie w tym Indiana Jonesie, że o tym mówiłem, są zrobione te hady.
Tu pustynia, tu morze.
A może to nie może?
A mogę strzelać? O.
Wiesz, w tym chyba poprzednim? Nie, w tym poprzednim.
O.
Tak, w tym, w którym byliśmy poprzednio, albo jeszcze bardziej poprzednio, to w jednym miejscu była Wenecja i Berlin, więc no da się, da się.
O. Wenecja i Berlin? Bogato.
No. To jest amfibia? Nie.
<laughs>
<laughs> No cholera, gdzie to jest?
Dobra, nie mam bladego pojęcia.
To ja nie wiem. Chyba sprawdzimy to na początku kolejnego odcinka.
O, rozwaliłem balon.
Brawo. A ja właśnie, a może za te balony coś jest?
A to można je rozwalać?
I to byłoby pomysłowe, nie?
Tylko wie, ile tych balonów może tu być?
Dużo.
Mhm. I Pierun wie gdzie. A ja taki mam dosyć zawężony pole... O, tu coś było. Zawężone pole widzenia. O, tutaj patrz, jakiej do góry coś.
O, a to co było?
Pieniążki.
Tylko jednym myślisz.
Znaczy... No pieniążki były, no ale dziwnie tak ustawione.
Mówisz, że tak jakby taka nas sprowadzi. Czekaj, on jest winny, on uciekał, na pewno jest winny. I jest winny.
Zwinny.
Czekaj, no i kurde, no, opiszmy jego głowę. Zabawmy się w śledczych, policjantów i stwierdźmy.
Prostokąt na czubku.
Tak, prostokąt na czubku.
Łysy.
Nie wiem, kto to jest, skończmy odcinek, bo za chwilę jest live.
Faktycznie.
<laughs> Także słuchajcie, dzięki wielkie za uwagę. Obczajmy na pewno w przerwie między odcinkami, kto to jest i na pewno elegancko tutaj to ogarniemy w kolejnym odcinku.
To jest pan Tik-Tak.
Tak, na pewno. Wszyscy znają pana TikToka na pewno.
No się, nie chodziło mi o tego z telewizji, tylko o tego od Tik-Taka z reklamy taki.
A może to jest człowiek kciuk? <laughs> Na pewno.
<laughs> Takiego pana.
W każdym razie teraz już wam bardzo dziękujemy. Szkoda, że tego nie udało się odnaleźć. Musieliście oglądać 5 minut naszego głupiego gadania, kiedy próbowaliśmy go znaleźć.
Bziu.
Tego kolesia pewnie, nie wiem. No pewnie to jest jakiś facet łysy.
Bziu. Pewnie tak.
No, o tym już mówiliśmy.
Pewnie łysy.
<laughs> Pewnie tak.
<laughs> Dużo o nim wiemy już.
No, ale hajs, dobry hajs. Panie. No w każdym razie żegnamy się z wami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Do widzenia.
Fajnie.
Piu, piu.
Kończmy to. Kończ.
Piu.